Dziś witamy kolejną grupę naszych kolarzy, kolarzy torowych, którzy wracają z Rio, na czele z Damianem Zielińskim, który był szósty w Keirinie. Tak naprawdę ten występ był jednym z najlepszych w ostatnich w historii startów w Igrzyskach Olimpijskich. Nigdy nie mieliśmy zawodnika tak wysoko w Keirinie. Wcześniej Łukasz Kwiatkowski był siódmy na Igrzyskach Olimpijskich w Atenach, no a teraz w dziesiątce tak naprawdę mamy dwóch, bo poza szóstym miejscem Damiana Zielińskiego jeszcze dziewiąty był Krzysiu Maksel, więc występ był bardzo dobry, do tego jeszcze siódme miejsce w sprincie drużynowym. No więc nasi torowcy nie zawiedli, pojechali naprawdę bardzo dobrze. Trzeba też podkreślić to, że grupa jest perspektywiczna, bo czy Krzysiek Maksel, czy Rafał Sarnecki, mamy poza nimi jeszcze tą plejadę takich znakomitych młodych zawodników, którzy zdobywali medale Mistrzostw Europy czy Mistrzostw Świata, dlatego też z torem wiążemy duże nadzieje. Raz, że mamy perspektywiczną drużynę, w ogóle dziewczyny też, o tym trzeba powiedzieć, bo przecież Daria Pikulik czy Justyna Kaczkowska mają dopiero po dziewiętnaście lat. Są też inne zawodniczki. Na torze mamy dziesięć konkurencji olimpijskich, stąd też stawiamy na tor i będziemy stawiać w kontekście kolejnych Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Dzień dobry. Cześć, ale kwiatków ci nie dam, bo dam e,
Mamy lekki niedosyt. Chcieliśmy więcej, na pewno jechaliśmy po więcej, ale summa summarum skończyło się pozytywnie, dość pozytywnie. Także na pewno nie byłem zadowolony z pierwszej i z drugiej konkurencji, w moim wykonaniu przynajmniej, i, i, i chciałem zrekompensować sobie to w ostatniej konkurencji. Poniekąd mi się to udało, ponieważ bodajże jestem pierwszym Polakiem, który zaistniał w finale Igrzysk Olimpijskich. Udało się zamieszanie, z początku nie wiedziałem, o co chodzi za bardzo, starałem się skupić cały czas na walce. Też nie wiedziałem po chwili, czy schodzić, czy rozluźnić nogi, czy, czy dalej jeździć, to się cały czas przedłużało. No niestety, myślę, że gdyby nie był odstrzelony ten bieg w ogóle, te, ta sytuacja mogłaby się potoczyć inaczej. Niekoniecznie, ale być może byłyby większe szanse.
Serce zabiło nam mocniej, kiedy pan wyszedł na prowadzenie i wszyscy krzyczeliśmy, żeby, żeby utrzymać to pierwsze miejsce. Jak pan to odczuwał później, później już taki jakby zrezygnowany na tym szóstym miejscu.
Myślę, że nie byłem zrezygnowany. Trzeba się uczyć również i przegrywać, także przyjąłem to na chłodno, awansowałem do finału, ścigałem się z niesamowitymi zawodnikami na największej i najważniejszej imprezie czterolecia, więc jest tu pewien powód do dumy. No cóż, na rundę do końca wydawało mi się, że jeszcze mi wystarczy sił. Miałem nadzieję, że przeciwnicy też opadną z sił tak samo jak ja. No niestety życie zweryfikowało inaczej.
Niemniej gratuluję tego szóstego miejsca, wspaniałego miejsca, najlepszego z polskich zawodników w Keirinie w historii Igrzysk Olimpijskich.
Dziękuję bardzo.
No nam bardzo miło jest, że kolarstwo torowe powoli wchodzi do, do tego panteonu polskiego sportu, bo, bo, bo staramy się, od czterech lat nie robiliśmy nic, tylko, tylko przygotowaliśmy się do tych igrzysk. No i zrobiliśmy olbrzymi postęp. Siódme miejsce w sprincie, jakby zaczynając od początku, siódme miejsce w sprincie drużynowym, troszeczkę zaskoczenie, ale negatywne. Staraliśmy się i wiedzieliśmy, że jesteśmy w stanie pojechać znacznie lepiej, pokazały to eliminacje. Tak naprawdę do medalu brakło nam tylko jedna dziesiąta sekundy i zawsze będę to powtarzał. Jesteśmy w stanie na przyszłych igrzyskach walczyć nie o medal, tylko o, o złoto. A Keirin, Keirin to loteria, ciężko powiedzieć. Pierwszy bieg bardzo ciężki, bardzo, bardzo, bardzo mocna obsada, wśród nich kilku mistrzów świata, więc no niestety, pierwszy bieg przegrałem, repasaż obronną ręką, zrobiłem co, co do mnie należało i zrobiłem to dobrze. Wiedziałem, że, że bieg jest dla mnie. Niestety w półfinale no brakło szczęścia. Keirin to, to wyścig sześciu facetów, sześciu bardzo wielkich facetów na, na rowerach, którzy jeżdżą bardzo szybko i ciężko czasami znaleźć sobie miejsce i trzeba, trzeba liczyć na łut szczęścia. Niestety tym razem nie dopisało. Szukałem tego, szczę- szukałem tego miejsca i szukałem tego szczęścia jak tylko mogłem. Rozpychałem się łokciami i głową i to chyba było nawet widać w telewizji. Miałem taki ruch, ruch ro- roweru przez, przez korby, że musiałem zareagować, bo bym się wywrócił. Dobrze, że to zrobiłem, odepchnąłem e, Kolumbijczyka głową, no i dzięki temu ustałem. Ale no niestety, dojechałem czwarty i została mi tylko walka w finale B, aczkolwiek uważam, podsumowywując wszystko, że mój występ na igrzyskach i występ naszej kadry, ale mój bezpośrednio jako, e, jako ten pierwszy występ na Igrzyskach Olimpijskich, świetne. Kolarstwo torowe w Polsce w tej chwili przechodzi swego rodzaju rozkwit. Zawodników My jesteśmy zawodnikami młodymi w kadrze, ale już depczą nam na popiętach zawodnicy zdecydowanie młodsi od nas i, e, no i to napędza całą grupę. Żaden z nas nie może czuć się spokojny i widać to też trochę po Damianie, który jest z nas wszystkich najstarszy, a jest, można powiedzieć, liderem naszej grupy. E, więc każdy z nas, tych już starszych zawodników, musi uciekać tym młodym. Dzięki temu nakręcamy e, tą taką karuzelę dobrych wyników i mamy nadzieję, że ona się będzie kręciła.
Szczerze powiedziawszy, to nie jestem zadowolona i mogę to powiedzieć szczerze, że nawet w połowie to nie byłam tak naprawdę ja. To, co potrafię jeździć, to jak potrafię się ścigać. Wyszło tak, jak wyszło z tej sytuacji całej, która zasz- miała miejsce dzień przed moim startem. Mogę powiedzieć tyle, że Grand Prix Polski miało decydować o tym, kto pojedzie Omnium. Tak, by, tak było mówione. Ja pojechałam tam bardzo dobry wyścig i wiem, że byłam dobrze przygotowana, bo każdy trening pokazywał to, mamy nawet to nagrane na kamerach, każdy trening pokazywał to, że po prostu jestem lepsza.
Wyszło jak wyszło, że tak naprawdę myślałam, że jednak moja głowa da radę sobie z tym wszystkim, a jednak sobie nie dała, bo po prostu siadła mi, siadła mi totalnie myślenie, pojechałam z krecza, może całkiem przyzwoicie, ponieważ trochę tam się przestraszyłam niektórych zawodniczek, jednak e, pojechałam na w miarę dobrej pozycji, ale trzy kilometry po prostu pokazało, że nie pojechałam zupełnie tak, jak ja to jeżdżę, ponieważ zawsze pierwszy kilometr to było coś, co jadę spokojnie i dopiero się rozkręcam, a tu pojechałam zupełnie inaczej, co naprawdę sama zdziwiłam się, kiedy zobaczyłam później wszystkie oceny i rezultaty. Mogę powiedzieć tyle, że po prostu nie dałam sobie rady, moja głowa mi wysiadła i to jest wszystko tak naprawdę, co mogę powiedzieć na ten temat.
Ale wspaniałe doświadczenie, przecież wspaniała atmosfera, to wszystko się liczy. Co prawda ta pierwsza konkurencja, ten skrecz, ustawiał od razu klasyfikację. Zajęła pani w tym skreczu dziesiąte miejsce i później okazało się, że, że nie wiadomo dlaczego. Jest to wyścig na, na kreskę, nie powinien o niczym decydować, a te zawodniczki zostały w ten sposób już ustawione. Te, które były przed panią, już trudno było z nimi wygrać.
Na pewno dobre doświadczenie, ponieważ nigdy nie ścigałam się na takim poziomie i było widać to, że ten, naprawdę ten wyścig był mega szybki i technika jazdy naprawdę zapałam dużo doświadczenia przez te sześć wyścigów. Myślę, że na pewno zaowocuje to na przyszłość. Jak na razie mam tylko po prostu ochotę odpocząć i przemyśleć parę rzeczy tak naprawdę, bo myślę, że z trenerem Grzegorzem, który został po prostu strasznie źle oceniony przez wszystkich. Podjęliśmy dobrą decyzję, ponieważ każdy trening przed startem w Omnium pokazywał, kto jest lepszy. Mamy to nagrane, mamy to udokumentowane. Poza tym Grand Prix Polski i wiele innych wyścigów przed igrzyskami pokazało, że po prostu jestem lepsza. Mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości pokażę wszystkim, że jestem w stanie jeździć na takim poziomie i mam nadzieję, że dla Polski jeszcze zdobędę wiele medali, czy w Omnium, czy w innych konkurencjach.
A niech pani tylko przypomni, ile już w wieku dziewiętnastu lat wygrała pani medali dla Polski.
Łącznie jest to osiem medali Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy.
Wrażenia na pewno z Igrzysk Olimpijskich są bardzo duże dla sportowca. Tym bardziej, że no niewielu sportowców, mówię tu w cudzysłowie niewielu, bo i tak było tam ponad dwanaście tysięcy sportowców, ale z całego świata. Ale tak naprawdę niewielu, czy z Polski, czy ogólnie może być świadkiem takiego ogromnego wydarzenia, kiedy to nawet w wiosce olimpijskiej mija, mija się wszystkich sportowców, tych lepszych, tych medalistów, których kojarzymy i tych, którzy dopiero tak naprawdę zaczynają swoją przygodę i przyjeżdżają tam walczyć, sprawdzać się.
No myślę, że to jest na pewno coś niezapomnianego. Ja już, że tak powiem, byłam w Londynie na igrzyskach, więc też wiedziałam, jak to wygląda. Tutaj było mniej więcej wszystko podobnie, jeśli chodzi o atmosferę, jak to wygląda w wiosce i tak dalej. Wszystko było mniej więcej zbliżone do, do tego, jak w Londynie. No niemniej jednak u mnie i tak sytuacja, jaka była, przyćmiewa jak na razie to zadowolenie z wyjazdu na igrzyska, no bo nikt tam nie jedzie po to, żeby sobie posiedzieć, prawda? Ja jechałam z inną myślą trochę, no i niestety wyszło jak wyszło.
Niemniej świat się na tym nie kończy, pani kariera również, dlatego też życzymy kolejnych uśmiechów i tego zadowolenia i tego pięknego gestu zwycięstwa na kolejnych, w kolejnych zawodach, bo przecież wiadomo, że od Nowej Zelandii po inne zakątki świata startowała pani i zdobywała medale czy dobre miejsca dla Polski.
<laughs> Co do tej dalszej kariery to jeszcze zobaczymy, bo na razie jest to kwestia przemyślenia mojego. Zobaczymy, jak to będzie. Muszę na razie pomyśleć na spokojnie.
jedenaście medali, jedenaście medali na tych igrzyskach całej reprezentacji, jedenaście medali w historii polskiego kolarstwa. Dwa chyba z jednych igrzysk w siedemdziesiątym szóstym, ile dobrze pamiętam, drużyna srebrna plus brązowy Mietek Nowicki. Naprawdę jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, bardzo się cieszę, że udało nam się zdobyć te dwa medale. To wielki sukces całego polskiego kolarstwa, wszystkich trenerów, wszystkich organizatorów. Naprawdę, naprawdę środowisko ma się z czego cieszyć. Chociaż jest jeszcze długa droga przed nami, bo chcielibyśmy, żeby było jeszcze lepiej, bo mamy bardzo dużo dobrej młodzieży, także będziemy o to walczyć.